Nazywam się Ewa Nikołajew-Wieczorowska, a to jest podcast Montessori jednym zdaniem. Między zrozumieniem, dlaczego jakaś osoba próbuje swoimi słowami wpoić nam wyjaśnienie jakiejś rzeczy i własnym rozumieniem tej rzeczy, zachodzi istotna różnica. Ten, kto sam rozumie, przeżywa nieoczekiwane olśnienie. Czuje, że jego świadomość się oswobodziła i że coś zaświtało mu w głowie. Rozumienie nie jest wtedy czymś obojętnym. Jest ono początkiem czegoś nowego, czasem początkiem życia, które się w nas odnawia. Kiedy mówimy, coś mi zaświtało w głowie, mamy na myśli twórczy proces. To otwieranie się umysłu jest aktywnym rozumieniem, któremu towarzyszą silne emocje, w związku z czym jest to dla nas głębokie przeżycie wewnętrzne. Na wielu szkoleniach mówię moim kursantom, że nauczyciel Montessori niczego nie uczy. I widzę po wypowiedzeniu tego zdania takie szeroko otwarte ze zdumienia oczy. Jak to? Przecież gdy zapytam o motywy zostania nauczycielem, to słyszę często, bo lubię uczyć, bo chcę przekazywać dzieciom wiedzę. A tu nagle ludzie dowiadują się, że niczego nie uczą albo niczego nie mają uczyć. Co więc mają robić jako nauczyciele? Maria Montessori mówi wyraźnie, że największą wartość nauka ma wtedy, kiedy dowiadujemy się o czymś samodzielnie, kiedy samodzielnie ją zdobywamy. Wcześniej było tak, wcześniej to znaczy kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, było tak, że wszystkiego trzeba było się nauczyć samodzielnie, dotrzeć do jakiejś wiedzy, czytając książki, idąc do biblioteki, pytając innych. Dzisiaj mamy wujka Google, który nam odpowie w ciągu kilku sekund na każde pytanie. Dzisiaj mamy też sztuczną inteligencję, która wygeneruje nam różne warianty odpowiedzi, przytoczy badania na dany temat i tak dalej, i tak dalej. Z jednej strony powiemy, że to dobrze, bo wiedza przychodzi nam z większą łatwością. Z drugiej strony powiemy, że to niedobrze, ponieważ wiedza utrwala się w naszym umyśle najlepiej wtedy, kiedy jest najpierw przekazywana przez zmysły. Dla naszego umysłu to zbyt mało, gdy tylko wyklikamy jakieś pojęcie i je przeczytamy. O wiele łatwiej, chociaż teoretycznie, organizacyjnie bardziej skomplikowanie, byłoby, gdybyśmy dowiadywali się czegoś w wyniku wielu, wielu działań.
Tak było kiedyś, dzisiaj jest inaczej i musimy pokazać dzieciom, jak w tym nowym świecie i nowych okolicznościach mogą się odnaleźć. Jednak to, czego ja powinnam jako osoba dorosła być cały czas świadoma, to fakt, iż nie ma lepszej i trwalszej drogi do nauczenia się czegoś nowego, jak tylko działanie poprzez zmysły, czyli działanie sensoryczne. Montessori to jest odpowiedź nie tylko na potrzeby dziecka sprzed stu lat, ale także na potrzeby współczesnego dziecka. Często takiego, które ma problemy z koncentracją uwagi, ze skupieniem uwagi, z wysiedzeniem w jednym miejscu dłużej niż kilkanaście sekund. Bo pedagogika Montessori daje dziecku możliwość zaspokojenia potrzeby ruchu. Działa polisensorycznie, czyli wielozmysłowo. Gdy dziecko bierze do ręki materiał Montessori, doświadcza go polisensorycznie, wielozmysłowo, nie tylko wzrokiem, ale także dotykiem. Często węchem, smakiem, czuje ciężar, czuje fakturę, czuje to, jaki ten materiał jest. To zapada głęboko w jego pamięci mięśniowej, o której bardzo wiele Ma- Maria Montessori mówiła i rolę tej pamięci mięśniowej ogromnie podkreślała i dzięki temu dostaje się do, do, to do naszego umysłu w takiej bardzo mocno zrozumiałej i utrwalonej formule. Dodanie do tego definicji czy pojęcia jest już tylko przysłowiową wisienką na torcie. Maria podkreślała znaczenie sensoryki, znaczenie doświadczeń zmysłowych i znaczenie ruchu. I dzisiaj to znaczenie jest jeszcze większe, dlatego że we współczesnym świecie dziecko z reguły siedzi, pozostaje w bezruchu. Pomimo tego, że czuje potrzebę ruchu, ale w takim systemie nauki, jaki preferujemy poza alternatywnymi metodami, dziecko w zasadzie ma usiąść i słuchać. Nauka jest czymś odrębnym, a swobodna zabawa, swobodne działanie wtedy, kiedy dziecko rzeczywiście ma prawo się ruszać, bawić na dywanie czy wyjść na boisko, jest czymś odrębnym, niepołączonym z nauką. A w Montessori te dwa puzzle łączą się ze sobą. Montessori uczy przez ruch, Montessori uczy przez działanie. I wracam teraz do cytatu Marii. Montessori uczy samodzielności. Pomóż mi zrobić to samemu. To przecież hasło programowe metody Marii Montessori.
W Montessori chodzi o to, żeby dziecko dotarło do definicji poprzez działanie samodzielnie. Chodzi o to, żeby nie podawać dziecku tej definicji na początku. Zobacz, jak to jest kompletnie odwrócone wobec takiej mm, codziennej dydaktyki, z którą mamy do czynienia w systemie edukacji, gdzie ja jako nauczyciel podaję definicję, opowiadam, wyjaśniam o jakimś nowym pojęciu, mówię o tym, daję kilka przykładów, zapisujemy te przykłady w zeszytach i ciągle siedzimy, i ciągle słuchamy, gotowe formułki wpadają nam do głowy i w zasadzie często tego nie rozumiemy, więc uczymy się tego na pamięć. Uczenie się na pamięć w Montessori w ogóle nie powinno występować, bo w Montessori najpierw masz poczuć, żeby zrozumieć. Jak zrozumiesz, no to pamiętasz, ale nie wyuczasz się na pamięć. No i teraz wracam do tego nauczyciela, który niczego nie uczy. Bo jeżeli ja jako nauczyciel powiem tobie mm, jakąś definicję, dam ci gotowca na tacy, to ty pokiwasz głową i powiesz: okej, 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 to muszę to zapamiętać, dobra, to sobie zapiszę tę definicję i nauczę się na pamięć, będę wiedzieć. Ja wychodzę z takiej lekcji z takim poczuciem, że ja wiem i przekazałam tobie moją wiedzę. Ty wychodzisz z takiej lekcji z poczuciem tego, że masz bardzo mądrą nauczycielkę, która dużo wie i przekazuje tobie swoją wiedzę. Natomiast w Montessori ja proponuję tobie pracę z jakimś materiałem w taki bądź inny sposób. Wiem, co się za tym materiałem kryje. Wiem, jakie są cele. I patrzę, jak ty jako dziecko pracujesz z tym materiałem, odkrywasz warstwa po warstwie. Bardzo lubię takie porównanie do obierania cebuli z kolejnych warstw, więc obierasz warstwa po warstwie <clears throat> kolejne możliwości tego materiału. Dzięki temu uczysz się, rozwijasz i doskonalisz różne swoje możliwości i umiejętności, które w efekcie prowadzą cię do samodzielnej nauki. I to jest główny cel w pedagogice Montessori. Sprawić, żeby dziecko uczyło się samodzielnie, dać mu narzędzia w postaci materiałów, zaaranżować jego otoczenie, obserwować je, żeby wiedzieć, co w tym otoczeniu może się znaleźć takiego, żeby było dla dziecka najbardziej odpowiednie. Mówię o tym wielokrotnie i w trakcie poprzednich odcinków podcastu też była o tym mowa, ale mam takie poczucie, że trzeba powtarzać. W Montessori powtarzanie to takie zdobywanie poczucia, że już wiem, że sobie przypominam.
Muszę Tobie powiedzieć, że jak nagrywam podcasty, prowadzę szkolenia, to przecież bardzo często mówię o tym samym, wielokrotnie, no bo nie zmienię metody i założeń. Ale mam takie poczucie, że mówiąc o tym samym wielokrotnie, również siebie czegoś uczę. Czasami sobie coś przypominam, czasami sobie coś ugruntowuję. Jest mi trochę trudniej mówić do Ciebie przez oko kamery, bo nie widzę Twojej reakcji, ale gdy jestem na szkoleniu stacjonarnym, widzę zrozumienie, zdziwienie, zaskoczenie w oczach uczestników szkoleń. W związku z tym mam taki feedback, że to działa, że to, co mówię, ma sens. A tak naprawdę jestem tylko przekaźnikiem tego, co wymyśliła Maria Montessori, bo ja nie wymyślam tutaj swoich teorii, tylko dzielę się z Wami swoim montessoriańskim doświadczeniem i swoją wiedzą. Podsumowując na dzisiaj, nauczyciel w Montessori niczego nie uczy, bo gdyby tak robił, to nie różniłby się niczym od nauczyciela w naszym panującym powszechnie pruskim systemie edukacji. Nauczyciel w Montessori daje dziecku możliwość tego doświadczenia tego, coś zaświtało mi w głowie. Jak patrzę na dziecko, które pracuje samodzielnie, to czasem widzę taki błysk w oku, takie lekkie zadrżenie ramion, takie wow, zdziwienie. I to jest ten moment, kiedy dziecko uświadamia sobie, że coś zrozumiało, że coś poznało, że czegoś się dowiedziało. Często na kursie u dorosłych widzę ten sam błysk w oku i to jest najpiękniejszy błysk, jaki może zobaczyć szkoleniowiec. Montessori to nie tylko metoda, to podróż, która zaczyna się od Ciebie. Do zobaczenia na montessoriańskiej drodze.